Cześć, dzień dobry moi drodzy. Kolejny tydzień budżetowy. Wiadomo, przy okazji są też vlogmasy, ale tak jak wspominałam, ja nie chciałam łączyć vlogmasów z tymi budżetowymi odcinkami. Tak jakoś w sumie zdecydowałam i tego się będę raczej trzymać. Ewentualnie może tam czasem się coś połączy. Co my tutaj mamy? Tym razem mamy tak. Może zaczniemy sobie od ponczusi. Ponczusie są w sumie takie fajne. Tam w ponczusiach mało się zbiera, ale wiecie, drobnymi kroczkami do celu. Chociaż ostatnio było czternaście złotych. Więc już sobie wezmę kolorową kostkę i zobaczę, co z tego wyniknie. Dobra, żeby nie przedłużać, fioletowy kolorek jakiś trzeba wybrać. To mamy tak, fioletowy, żółty i niebieski. Czyli mamy dzisiaj trzy różne. To jest trzy, cztery to jest siedem, plus dwa to jest dziewięć. dziewięć złotych. dziewięć złotych. Piąty tydzień zabawy. To mamy równe pięćdziesiąt złotych. To złotówkę sobie wyciągnę. I tu z mojej, mojej kasy zbiorczej wezmę sobie dwie dychy i dziesiątkę sobie zabiorę. I fajnie, bo się wyrównało. Pewnie w następnym tygodniu znowu jakiś bilon będę dodawać, no ale nie ma się co przejmować. Sobie tylko zapiszę, to będzie dziewięć. Teraz tak, bierzemy się za moje ulubione kafelki. Yy, tu chyba miałam. Już ostatnio tyle tych wyzwań nowych sobie wycinałam, że ja sama się zaczynam gubić znowu, gdzie ja co mam, się muszę przyzwyczaić. Dobra. Kafelki. Teraz się postaram prężnie, wiecie, żeby to był taki szybki, fajny, przyjemny odcinek. trzy, cztery, pięć, Kurczę. Dobra, mamy to. O, dzisiaj będziemy kończyli cytrynki. Cztery mam. Kurde, blaszka. O, tu jest piąty, dobra. Cytrynki będziemy dziś kończyć, to ja od nich zacznę. Kostka czterościenna. Kostka czterościenna, gdzie ty jesteś? Dobra. To mamy tak, na dzień dobry mamy dwa. Tutaj mamy cztery. Tu mamy dwa. O, i babeczki dzisiaj kończymy plus dwa. I tulipan dwa. Dzisiaj same dwójki. Już mamy dwanaście złotych. I lecimy teraz tak. No. Tulipan, drugi tulipan, to tutaj mamy akurat cztery. Babeczkę kończymy dzisiaj, kończymy, to będzie jeden. Nowy balon to będzie trzy. Kiwi to będzie cztery, plus cztery. I kończymy cytrynki, czyli tutaj na samej górze. Plus jeden to dwadzieścia pięć złotych dzisiaj. To sobie od razu schowam do ukończonych. Dobra. Zobaczę, co tu z tego dzisiaj wyjdzie. Czternasty tydzień. dwadzieścia pięć złotych. siedemdziesiąt dwa złote. siedemdziesiąt dwa. Czu, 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 czu. Tak zrobimy.
dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Niech tu te drobne będą. I tu potrzebujemy tylko dwójkę, czyli piątkę odzyskuję sobie na inne wyzwanka. Spoczko. To mamy tak plus dwadzieścia pięć, bo sobie na boku notuję. Kafelki ogarnięte. To ogarnięte. To teraz kawusia. Czas na kawę. No i wieczorkiem Was zapraszam, bo wrzucę vlogmas, więc zapraszam Was do oglądania vlogmasu z tego dnia. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Kawusia. I tutaj nie mam, jaka byłaby to kwota. Jak tam sobie dałam po tych bokach po dziesięć złotych, to zrobimy tak, że tu odłóż dowolną kwotę, to ja zrobię piętnaście. Niech będzie. Bo piętnaście to jest taka uniwersalna kwota za kawę. Różnie to z tymi kawami, z cenami jest, ale piętnaście złotych ok. I to już się zalicza pod grudzień. piętnaście złotych. sto trzydzieści dwa złote. I znowu tak. Piątkę sobie wyciągam z tego. Dwójeczkę zostawiam w koszulce. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto dziesięć, sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Tak zrobimy. Mhm. Czyli te dwie dziesiątki, co stamtąd wzięłam, dałam teraz tu. No i co, moi drodzy, żeby nie było za długo, to ja Wam dziękuję serdecznie. Zapraszam Was oczywiście do oglądania vlogmasów i do kolejnych odcinków budżetowych. A na teraz Wam dziękuję. Spokojnego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i co? Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa.